Pan Tomasz Zadroga, wiceprezes Grupy Kapitałowej Respect Energy, gościem Rzeczpospolitej podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wszyscy w Katowicach opowiadają o transformacji energetycznej, ale nie tylko, odmieniają zielony przez najróżniejsze przypadki. To w takim razie jakie miejsce na tej mapie energetycznej zajmuje dziś firma Respect Energy, a jakie miejsce ma zająć za parę lat?
My od początku robimy biznes skrajnie zielony i tylko i wyłącznie zielony, więc jesteśmy liderem transformacji. Chcielibyśmy, żeby wszyscy podążali za nami. Wiemy i mamy plany, jak szybko transformować polski węgiel w zielone źródła. Jesteśmy gotowi, deklarujemy pomoc spółkom, które dzisiaj są zainfekowane węglem kamiennym. Jesteśmy gotowi do rozmów z nimi na ten temat.
A jak taka pomoc może wyglądać?
No, mamy kilka pomysłów. Wolałbym najpierw z kolegami energetykami porozmawiać. Jestem przekonany, że z nami mogą to zrobić szybko i sprawnie.
Pytanie w takim razie o to, jak ten polski rynek energii odnawialnej może się rozwijać w następnych latach. Państwo inwestujecie, oprócz tego, że inwestujecie, także handlujecie energią, ale zacznijmy od tych inwestycji. Gdzie tutaj chcecie być obecni w najbliższych kwartałach?
My inwestujemy właściwie wszędzie, gdzie prowadzimy działalność biznesową, gdzie handlujemy energią elektryczną. Zaczęliśmy oczywiście od rynku polskiego. Jesteśmy zwolennikami rozwoju od początku projektów wytwórczych. W związku z tym dzierżawimy na dużą skalę działki w Polsce i poza Polską i chcemy w tych wszystkich lokalizacjach budować moce wytwórcze i magazynowe, czyli inwestujemy w farmy fotowoltaiczne, farmy wiatrowe i w magazyny energii, które wydają się dużą przyszłością.
Właśnie, skoro wspomniał Pan o tych magazynach energii, to choćby ostatnie tygodnie pokazują, że są takie momenty, kiedy okazuje się, że tej energii zielonej mamy za dużo, no ale nie mamy gdzie jej magazynować. Jak w takim razie można podchodzić do tego elementu dotyczącego magazynów i gdzie te magazyny w Polsce możemy zobaczyć?
Tak, to prawda. No w ostatni weekend chyba przez 7 godzin mieliśmy ceny ujemne. Wszystko to związane jest z brakiem magazynów i z nadprodukcją z przede wszystkim energii słonecznej, ale również wiatrowej, która w tym czasie się włącza. Magazyny są niezbędnym elementem stabilizacji systemu i stabilizacji cen na rynku elektroenergetycznym.
I to nie jest pytanie czy, tylko kiedy. My naprawdę musimy inwestować w magazyny natychmiast. Muszą być duże ułatwienia inwestycyjne. Procedura inwestycyjna musi być mocno skrócona. No i liczymy na wsparcie operatorów i systemu przesyłowego, i systemów dystrybucyjnych z bardzo szybkim wydawaniem zgód przyłączeniowych. Jesteśmy po dużych rozmowach z tymi operatorami, jest zrozumienie i chęć współpracy. Więc
Jest szansa, że takie magazyny się pojawią w perspektywie kilku lat?
tak, zdecydowanie. My w tej chwili szykujemy się do dużych projektów inwestycyjnych w magazyny i zakładam, że pod koniec przyszłego roku wielkoskalowe magazyny mogą być w Polsce elementem całego systemu.
Pytanie o finansowanie takich inwestycji. Są inwestorzy zainteresowani wykładaniem pieniędzy właśnie na tego typu inwestycje?
Myślę, że nie mają wyboru. Oczywiście ekonomia musi się zgadzać. Są trzy elementy modelu biznesowego. Pierwsze to oczywiście wspieranie źródła wytwórczego, jeżeli magazyn jest przy źródle wytwórczym. Drugie, najważniejsze z perspektywy systemu elektroenergetycznego, to rynek mocy i udział w rynku mocy. I to musi być uzgodnione z operatorami przesyłowymi i dystrybucyjnymi. No i trzeci, klasyczny arbitraż. My czujemy się bardzo mocni w arbitrażu. To jest coś, co robimy na co dzień jako Respect Energy. Handlujemy energią w całej Europie i jestem przekonany, że każdy nasz magazyn będzie bardzo rentowny.
Pytanie o właśnie rynki zagraniczne. Które rynki z Pana punktu widzenia są najbardziej perspektywiczne?
Jesteśmy obecni w handlu hurtowym na 24 rynkach europejskich. Od 1 stycznia jesteśmy obecni z całym modelem biznesowym w Niemczech, czyli powielamy nasz sukces w Polsce od zakupu energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych po sprzedaż do klientów końcowych, do biznesowych klientów końcowych. W Polsce osiągnęliśmy niewyobrażalny sukces i jestem przekonany, że wspólnie z naszym niemieckim zespołem, bo postawiliśmy na lokalnych menadżerów z bardzo dużym doświadczeniem, jestem przekonany, że osiągniemy podobny sukces w Niemczech.
Faktycznie jest tak, że coraz więcej firm, producentów, eksporterów z Polski jest zainteresowanych tym, żeby móc chwalić się wykorzystaniem właśnie zielonej energii?
Tak, zdecydowanie widzimy odpowiedź na reakcję naszych klientów, którzy chcą współpracować i chcą jak najszybciej przeprowadzać transformację. Częściowo wynika to z ich chęci, ale częściowo także są przymuszeni przez finalnych konsumentów, którzy oczekują zielonych produktów i zerowego udziału gazów cieplarnianych w ich finalnych produktach.
O energetyce i roli na tym rynku firmy Respect Energy opowiadał wiceprezes Grupy Kapitałowej Respect Energy, pan Tomasz Zadroga. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.